Tak nie. What the fuck? Hej, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Show, a to jest kolejny odcinek z naszego, e, tego pierwszego meczu z N B A dwa K czternaście z trybu LeBron versus Darkness. I to jest druga, takie drugie, e, kolejne dwie karty. Fuck. Kolejne dwie, um, kolejne dwie po prostu kwarty. Bo podzieliłem to na części, te, te mecze będą podzielone na części. Przy okazji, o Harlem, motherfucker. Wspaniałe podanie LeBrona. Bo po prostu będzie więcej odcinków i nie będzie to tak aż tak dużo ważyło i nie będzie aż tak dużo się to wstawiało. Dobra, gramy, bo nie ma lipy. Nie ma lipy, jest pompa. Huhu. Ale... Dobra. LeBron. Harlem, Chalmers, Harlem, kurde. Chalmers też dobrze, nie tak źle rzuca z trzy, znaczy punkty, ale no dzisiaj coś słabo. Nie ma lipy, jest pompa. Słabiutko. Znaczy słabiutko. Wygrywamy dziesięcioma punktami, to jest chyba dobrze. Boom, Harlem i Harlem znowu. Boom! Number czterdzieści. czternaście. Sorry za tą myszkę tutaj na dole, ale już zniknęła. Teraz się wstawia ten drugi, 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 drugi. Znaczy pierwszy, pierwszy odcinek się teraz stawia właśnie. Nagrywam drugi od razu po tym pierwszym. Więc dzisiaj możecie się spodziewać aż dwóch odcinków. Wow, da kurczota. <laughs> I jak chcecie intra jakieś, to piszcie, bo ja robię to na za darmo. Jeśli w ogóle oczywiście wam się podobają, bo nie muszą wam się podobać, każdy ma swoją opinię. Ja się nie obrażę. Bo o tu chodzi na YouTubie, żeby mieć twardy charakter, znaczy charakter twardy. Nie patrzeć na oceny innych. O, nie patrzeć na oceny innych, bo po prostu potem jest tragedia posypiana. Sami? Muszę odpocząć. Może o, bo niektórzy od razu to jakiś hejter się znajdzie, który w większości ci hejterzy nie mają racji. I a jak już mają jakieś drobne, drobniaste, to niektórzy youtuberzy od razu się załamują i jest ooo, ja nie nagrywam, nie tego, tego. Nie, nie ma tak. U mnie tak nie ma.
Piszcie co chcecie. Daj, możecie. Dawaj nawet pięćset łapek w dół, chociaż ja bym wolał oczywiście w górę. Te moje dwadzieścia pięć widzów, wow. Co, ile punktów? dwadzieścia jeden punktów i dwie asysty. Wow. LeBron, szalejesz. Ale podawaj. Czasem są takie bugi właśnie. No i co on zrobił? Że chcę biegnąć, a nie mogę. <laughs> Nie chcę, znaczy nie mogę, a chcę. <laughs> Przeróbka Fernanda. A czekajcie, podwyższę, bo widziałem, że kurde no. No czekajcie. No ładno. Co jest kurde? To jeszcze kurde. Muszę się wyprostować chyba. Muszę się wyprostować. Bo chyba coś nie tak jest. Bo poznanie kamer tak idzie. A i ledwo ryj było widać. Ten mój zamazany krzywa mówi. No dobra. Wygrywamy dwunastoma punktami, ale na razie nie ma się czy, czym cieszyć, bo to nie jest koniec meczu. Hmm. Co jeszcze mogę powiedzieć? Nagram na pewno kiedyś, nagram y, jakąś tam karierę z FIFA. Bo już mam nawet intro od niebieskiego, którego bardzo polecam. Zrobimy to intro. Zrobimy też intro. O, wow, wow, wow. O, ale żeś czasno. Gdzie się to uczyli? <laughs> Niczym i samu. Come on. U Miami trzecie w konferencji wschodniej. <laughs> Jakie tak, spodnie wiszą na ekierce. Czyli S W N E. Spodnie wiszą na ekierce, motherfucker. Szybkie, szybkie, nie trzeba się zastanawiać, no. Czy ja mam taki sposób czasem? <laughs> Jakieś rymy dupy, jakieś głupoty, głupoty, niby głupoty, ale czasem pomogą na przykład w nauce. Tak, w nauce angielskiego pomagają też te karteczki, że na przykład, nie wiem, mamy coś po angielsku i musimy przetłumaczyć i po drugiej stronie tej karteczki mamy ten sam napis, tylko po polsku. Czy tam z obrazków musimy określić. To pomaga, to pomaga sobie czasem. No dobra. Kurde no. O co mnie pchasz, miła jadowita?
Konsarz. Aj, no kurde, Ginobili jest dobry. Dobre strzały. No. Ale tak być nie może. Żeby... I... Fuck. Harlem. Znowu za... Cole trafi, Cole trafi. Tak jest. Co jest? Jest. Subcio. Bliżej, okej. Dzisiaj głośniej gadam. W tamtych odcinkach trochę chrypę miałem też. Uhu, no co jest? Masz muzyczne usta? <laughs> Żartuję. Komentatorzy czasem są głośniej. Nie wiem, ale chyba słychać mnie raczej. Cole? No coś ty zrobił, żmijo. Nie wiem, na wszystkich żmija mówię. Nie wiem. Ten odcinek chyba będzie krótszy, na pewno będzie krótszy, tam z trzy minutki czy tam więcej. Bo tam w tamtym na wstępie gadałem, tam jeszcze wstęp do serii był. Znaczy to intro. Nie moje, tylko normalne gry. Oj, ale kurde, wait. Wait, wait. What, wait? What, wait, what, I wait, what, what? <laughs> What the fuck? Boom. Dumb cum. Fuck you, bitch. And I say no, biatch. You look horrible tonight and cold. Jest dwanaście punktów znowu. Jest trzynaście sekund do końca zostało, więc fajnie by było, jakby się odebrali. To ale puśćmy go, to żartuję. Nie strzelisz. Mówię.
Traf. <laughs> Coś ty myślał. Dobra. Ostatnia kwarta tego meczu. Ależ Haslem. Za trzy. Allen, please, jesteś mistrzem za trzy. No coś ty zrobił, ty. No nie, tak być nie będzie. Tak być nie może, ja nie o takiej Polskę walczyłem. Oczywiście żartuję. Bo na, na, y, za moich czasów to nie miało na razie o co walczyć. I do moich czasów, znaczy, czyli tych czasów to nie ma o co walczyć na razie. Znaczy jest, ale nie taką wojny. War! Total War, kurde, dwa. Empire. Total i w ogóle. pięć minut już. No siedem, no już, no siedem gdzieś tak z tymi przerwami, bo na końcu zawsze są jakieś przerwy. Oni jeszcze będą walczyć, oczywiście. Ale my ich nie dopuścimy do tego, żeby oni wygrali, a nie zremisowali. To ma być zwycięstwo po naszej stronie. Znaczy zremisowali. Zremis jest to extra time oczywiście, czyli dogrywka. Tutaj musi ktoś wygrać. No, co jest? I Bosch jest. W tamtym odcinku dobrze mi było słychać, myślę. Nie wiem co jak w tym. Chociaż to jest ten sam dzień, ten sam głos, ten sam mecz, czyli mecz. Dobra, nie, dobra, zmianę jakoś zrobimy na koniec. Zejdzie Bosch, wejdzie Oden, Chalmers, gra już, gra już. Cole. Dobra, tam ci zostaną. Jak się robi? Tak chyba, tak. Nie no. czternastoma punktami wygrywamy, to jest dobrze. Będzie im ciężko i trzeba ich nawalić jak najwięcej. Nawali! Tak jest. Boom. Wait. Ależ! O, o, o. Kłaniam się przed tobą. Wait. Bo wspaniale to rzuciłeś, elegancko. Znaczy ja lubię takie strzały, że odbiją tablicę, nie? Wpadnie czyściutko. Mi się to podoba. Oczywiście wsady lepsze. Dobra. szesnastoma punktami wygrywamy.
Cole, nie daj lipy. Nie ma lipy, jest pompa. Jest, super. No może i ich piłka, ale przerwaliśmy troszeczkę akcję. Co to jest? Am y, ten kalendarz. Z Oklahoma City gramy. Z, nim, z Nowym Jorkiem, z Detroit Clippers. Oczywiście tych wszystkich meczów nie będziemy grali, tylko te najważniejsze. Nie wiem, kto tam chyba dalej, nie wiem, kto tam jest, bo ja w to nie grałem. <laughs> What? Gościu. Bo to się zaciął ten sędzia chyba. Co mu podpowiadasz? Ej, no sędzia mu podpowiadał, gdzie podać, pokazywał tam. Jak sobie to żart, ależ ładny show. O, też mówię, że great. I jest LeBron. LeBron już ma trzydzieści dwa punkty, wow. Ja no tak sobie zrobię ten, ten głośno są ci komentatorzy. Na odcinku tak nie... What the fuck? Co to miało być? Jest, super, ale nie ma lipy, oni jeszcze cały czas atakują Ginobili. Fuck you, bitch. Cole, przejmuje. Cole, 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 wsaduś totaluś. Super. Coś nie ma tych przerw, ale na koniec będzie minuta do końca, półtorej to będą takie przerwy dosyć. Pewnie po ich stronie, bo ja przerw żadnych nie robię. Może. Jak coś to robię? No, mu po pysku czaska. No, dobra, jest coś. Zmiana. Bosh, Chambers, Harlem, super. I LeBron i... ale tak chyba będzie do końca meczu taki skład. Jest dobrze, oddaliło się ich. Nie ma za trzy. Jest, super. No ale oni mają jeszcze... Ich? Nasza jest, nasza, nasza, nasza. No, no i no. Dobra, to się zrobiła zła reakcja publiczności, by się cieszyli, a ich chyba. Chyba że się cieszyli, że nie trafił, to chyba.
No chyba nie. Fuck, nie. Ginobili ma też takie strzały. Nie są, znaczy nie są, gdzie umie trafić, no Boże. Jesteś mistrzem. I tak nie trafisz. <laughs> Mówię? No nie, no Ginobili nie. No nie no, trzeba się zdążyć wykazać. Nie, będę przewijał, bo chcę szybciej skończyć. No mówię, gdzieś tak będzie siedemnaście minut ten odcinek. Harlem, no i widzisz, i Harlem umie, a ty Boż nie umiesz. Wiem, że on się nazywa Hasley, ale dla mnie to jest Harlem Shake. To jest Shake może, skąd wiecie? Może to jest Shake. Tylko co mi, kto mi tam ten... Dobra, nie czekajcie. Przerwa. Nagrywanie. Okej, jestem. Come on. Simon. Mhm. Oj, Duncan, Duncan. Coś się nie postarałeś. No, widać, że atakują już pod koniec. Ale nie ma lipy. No fuck, jak mi przecież. No dobra, jeszcze prowadzimy coś dwunastoma punktami, ale nie będziemy się cały czas bronić. Trzeba atakować, zdobywać więcej punktów, żeby oni mieli pełno w gaciach, a nie. Boom. Super, Chalmers. Chalmers traf? Błagnie? Jest. No nie, ja ci nie dam, ja ci nie dam. Oj, zgubię się, ale... Zgubiłeś się. LeBron ci weźmie piłkę teraz. Nie wiem, to mnie. Ten traci. No, dobra. Coś mi się tu włączyło. Nie wiem co. Na boku coś tam, select, coś. No, tak się usiądę. Nie no, tak się nie usiądę, bo, bo nie będzie mnie słychać, więc... Sorry. Aż tak dobrego mikrofonu nie mam. No.
I proszę Państwa, Harlem Sad jest! Super. Proszę bardzo, dobra, nie będę tego pokazywał, bo to widzieliście. Uhu. Mój śmiech totalny, totalny. Nie no, to trochę jak roję. To roję oczywiście lepiej to robi. Dobra. jedenaście punktów, czterdzieści trzy sekundy. Wszystko możliwe, ale LeBron. LeBron. LeBron, fuck yeah! Proszę bardzo, to, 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 to już trzeba powtórkowo, super było. Super. I nie ma. No, fuck. Tamtego trybu nie będę nagrywał, bo, bo ja już to przeszedłem. No. Nie będę grał tych samych meczów. cztery sekundy do końca i, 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 i wygraliśmy mecz. On trafił, ale jest, wygraliśmy osiemdziesiąt trzy do siedemdziesięciu sześciu. Wygraliśmy tymi siedmioma punktami. Trochę ciężko było pod koniec, bo się broniliśmy, nie wiem dlaczego, no, tak trudno wyszło. Ale jest, jest, jeszcze raz jest. No i co? Mała przerwa była w nagrywaniu, bo... Znaczy przerwa w nagrywaniu, nie na kanale, tylko w tym odcinku, bo ktoś tam chciał, chciał, tam, tam jest okno dachowe i tam jest jeszcze na dole uliczka. I ja coś tam gadałem z pewną osobą. Player of the game, zobaczmy. Oczywiście LeBron James. Oczywiście, jak nie, jak tak. Tak. Znak Jordanów. Boom. Boom. Za trzy, koniec. Oj, już wsadzi oj, za trzy czarno-białe plamy na ekranie. Ale to nie jest przypadek, to jest LeBron James. Path to the Darkness. I w tym momencie się z wami żegnam. Na razie. Cześć. Heju, motherfucker.